Hej, cześć, siemanko, z tej strony Knugi <clears throat> i witam was w kolejnym odcinku z serii Script. Postanowiłem nagrać ten odcinek, bo już go nagrywam no, piąty raz. Jak już w poprzednim odcinku napisałem w opisie, że zepsuł mi się Camtasia, to właśnie na Camtasii próbowałem nagrać ten odcinek. Nagrywałem go trzy razy i za każdym razem mi nie mogło zrenderować filmu. No, zrenderowało 7 minut i koniec. Nie szło dalej. Także dzisiaj zrobimy, jak już wiecie po opisie, jak to się nazywa? Topkę graczy, którzy mają najwięcej killi w GUI. Krótko mówiąc. Więc zróbmy sobie takie małe przemyślenia. Jak chcemy robić te staty? Czy ma się zapisywać, jak gracz wejdzie na serwer, czy jak gracz kogoś zabije na serwerze? Ja bardziej bym polecał tą drugą opcję, bo po co zapisywać ludzi w topce, którzy mają na przykład 0 killi, tak? Więc można <clears throat> tak fajnie to zrobić, że <clears throat> nie będzie nam zapisywać zmiennych i wtedy nie będziemy mieli takiego burdlu na serwerze i może nam mniej lagować. Także zapisujemy takie proste eventy on death of player, czyli jeżeli gracz kogoś zabije, if stats kill attacker score is not set, set stats kill attacker to 1, czyli że kogoś zabił, no i stop. Jeżeli już zmienna istnieje, po prostu add 1 to stats kill attacker i to w sumie tyle z eventu, nie? Mamy zmienną zrobioną. <clears throat> Także możemy teraz zająć się naszą komendą topki, czyli piszemy ukośnik command top i jeszcze strony integer równa się 1, czyli zaczynamy od pierwszej strony. Trigger oczywiste w komendzie. No i zapisujemy sobie zmienną strony czasową, która będzie nam sprawdzać, ile mamy stron. <clears throat> Ile z tej zmiennej wyjdzie nam stron. Tak? Więc set strony to rounded up w nawiasie size of stats kill z gwiazdką dzielone na miejsce, ile jest w GUI, czyli 54. I jeżeli if argument is between one and strony, czyli że nasz podany argument, domyślnie to jest 1, jest pomiędzy stroną pierwszą a wszystkich stron, to przechodzi nam kod dalej, otwiera nam chest, open chest with six rows named <clears throat> Szóstka top killi, kill. W nawiasie zapisujemy sobie stronę, żeby później tą stronę odczytać w evencie on <clears throat> inventory click. Argument, tak. O, słuchawki mi się zsuwają. I tylko to player. White 2 tick, żeby się nie bugowało. Mikrofon mi się przesunął. No i teraz robimy pętlę nasz stat skill, żeby zrobić zabezpieczenie, żeby nam graczy nie usunęło. Robimy tymczasową listę loop index to loop value. Więc tak, w naszym loop indexie będzie znajdował się nick gracza, a w loop value będzie się znajdował integer, nie? Czyli on ma faktycznie zabójstwo. Bo tutaj zapisaliśmy attacker, attacker w sobie posiada name gracza, który zaatakował i przypisuje mu punkty do loop value. Tak, takie przypomnienie z mojego odcinka o pętlach. I teraz zapisujemy num na <clears throat> wszystkich, ile jest ogólnie graczy w topce. Czyli set to size of lista. I teraz zapisujemy, ile możemy na stronie maksymalnie mieć. Znaczy się, jeżeli mamy stronę drugą, tak, to musimy zapisać, kto jest tym ostatnim, tak? Ostatnim na stronie listy, żeby tak fajnie to precyzyjnie nazwać, ale wiem, że źle tłumaczę, ale może ten zrozumiecie. Czyli zapisujemy zmienną max na argument, czyli na przykład na stronę drugą i razy slotów 53. 53, a powiecie, że jest 54 w slocie w GUI, tak? Tak, to zgadza się, tylko że jako 54 slot będzie przejście na kolejną stronę. I teraz, jeżeli już mamy maksymalny slot, to zapiszmy sobie minimalny, tu maksymalny minus 52. Czyli to będzie nasza przedziałka, których graczy mamy zapisać do GUI. O, tak o właśnie to miałem powiedzieć. Loopy. Teraz robimy pętlę maksymalną. Times. Loopujemy naszą listę, czyli precyzyjna, taka zwykła topka. Jeżeli v loop number Tak, is not set. No to zapisuję nam v lob number to lob value, czyli value do lob value i set name lob number to lob index. Lob index. Bez tego. No i jeżeli lob value jest większy od value, oj, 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 coś mi się tu pomieszało, value lob number, kropek. Możemy sobie to skopiować, wkleić i teraz tutaj zostaje puste i tutaj musimy napisać delete lista lob index, tak? Nie. I właśnie już zrobił błąd, <clears throat> bo nie jesteśmy w pętli i tutaj nie możemy użyć lob index, czyli musimy zrobić name lob number. Siup, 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 siup. Tyle? Dobrze, tu zamykam, tu zamykam. Powinno być dobrze. Jak nie, to poprawię. No i teraz zapisujemy zmienną i do 0, tu 0, żeby ustawić nasze sloty, tak, w GUI. Jeżeli teraz zrobimy warunek, czy jest kolejna strona, if argument plus 1 is larger than strony, set players current inventory, czyli ta otwarty chest, to set players current inventory slot 53, bo zaczyna się liczyć od 0, to nether star. Możecie wpisać sobie co chcecie na med. No, to nie ma już więcej stron. Jeżeli argument, czyli strona podana, jest większa od strony, <clears throat> czyli już nie ma więcej stron, czyli już nie ma więcej stron. Tak. I floor. Nie ma już więcej stron. Siup, siup. I else, bo nie możemy dać tu stop. Set players current inventories slot 53 to nether star named następna strona. I floor.
Oj, oj. Przejdź na <clears throat> stronę, kolorek jakiś, argument plus 1, siup. I w sumie to teraz można zrobić, teraz to tylko formalność, nie? Loop max times, o kurczę, times, czyli loopuję naszą maksymalną ilość razy, ile do jakiego człowieka mamy dojść, żeby nie maksować wszystkich, nie loopować wszystkich, bo może nam się pomieszać. I dajemy warunek if loop number is between min and max. Czyli jeżeli loop number jest pomiędzy naszymi, których chcemy wrzucić do GUI, bo to jest akurat ta strona. I jeszcze if loop number jest mniejsze bądź równe num, czyli że jak mamy już ostatnią stronę i nasz loop number chce ustawić num, naszą, ile mamy graczy, to nie ustawi nam pustych okienek, tak? I loop number jest mniejszy od num. To teraz set players current inventories slot i, który zapisaliśmy tutaj. Slot i. Tu jakiś tam, nie wiem, item, na przykład paper, named, miejsce. <coughs> Przepraszam. No i jakiś taki fajny kolorek, loop number. Siup. Jakiś lore. Ja, damy lore, żeby wiedzieli, jakie punkty są. With lore, a nazwa. Aha, dobra, muszę tutaj tak zrobić, czyli name loop number. Siup. Tu działa newline, czy ten? Chyba ten, coś mi się kojarzy. No i a punkty 6, jeszcze ten procent value loop number. O, coś takiego. I add 1 tu i coś tu jeszcze? Chyba z tego to by było wszystko. No, a mogę się mylić. To teraz zróbmy, jeżeli zapisaliśmy na przykład następną stronę, to żeby jak klikniemy na to, to przechodziło nam automatycznie na kolejną stronę. Czyli potrzebny nam event on inventory click.
<clears throat> Teraz robimy warunek, jeżeli inventory name of players current inventory, czyli nazwa inventory, który gracz ma otwarty, contains, jak ja tu zapisałem, top killa 6 top killa T tego siup. If slot is smaller than 0, zabezpieczenie, żeby nie wywalało błędów w konsoli, i cancel event, żeby nie mógł wyjmować przedmiotów. I teraz tak, if players current inventories slot slot is nether star, if name of players current name of players current inventories slot slot is następna strona, set strona to. No i teraz tak, musimy zapisać stronę, bo przecież wykonamy komendę poprzez playera, że kośnik command, tak, top i strona któraś. <clears throat> Dlatego tutaj jest ten integer. Czyli musimy zapisać stronę i dlatego tutaj o, zapisałem argument, żeby pobrać sobie stronę, jak już wcześniej mówiłem, czyli uncolored inventory name of players current inventory. I tutaj do strony zapisało nam top killa i tam w nawiasie stronę. I teraz musimy zreplace'ować te <clears throat> niepotrzebne rzeczy, czyli replace all top kille, nawias. Jak już zauważyliście, napisałem uncolored, uncolored. Słaby jestem z angielskiego, więc przepraszam. Więc nie musimy tutaj pisać kolorków, żeby ich też replace'owało. In strona with puste. No i jeszcze replace all zamykający nawias in strona with puste. No i teraz musimy sparsedować to jako integer, bo będziemy do tego dodawać, czyli plus jedna strona, nie? Bo zapisaliśmy na razie stronę, tą, którą mamy otwartą, parsed as integer. No ale musimy dać kolejną, więc musimy zrobić działanie matematyczne. Żeby zrobić działanie matematyczne, no to musi być to liczba. A jeżeli replace'owałem, to automatycznie skrypt zamienił to na stringa, czyli tekst. I po prostu jak dodasz tekst, dodasz integer do tekstu, to się nie doda tak fajnie. Czyli musimy zrobić parse as integer. Close'ujemy dla playera inventory, close players inventory.
Oczekujemy dwa tiki, żeby się nie bugowało. Execute player command top strona plus 1. No i stop. I chyba to powinno być tyle. To nie to, to to. Knugi to. O tu. Butcher. SK reload YouTube. Invalid format string. Co? Script command roll script disable. SK reload YouTube. Invalid format string cut script commands. Disabled in the English language 3 OS reset. Is currently disabled. Ej, a to działa? Nie działa. Coś się zepsuło. Ewidentnie. Zmienię może nazwę tego. Ty. Tak. SK reload all. Top. Ej! Top 2. No, coś nie chce działać. Dobra. Nie wywali mi chociaż na górę. Nie. Coś jest źle. No, tutaj w prawo to SK reload Butcher. Reload. SK reload YouTube. Aha, can't find the script it. Aha, dobra. Spoko. Już znam błąd. Oj, nie przełączyłem.
Okazało się, że skrypt miałem nie tutaj co trzeba. Miałem zamiast skrypt, miałem tutaj taki peszek mały. A SK reload YouTube. No i mamy jakieś tam errory. SK reload YouTube przez 2 T. Przejście na kolejną stronę. A, dobra. Wiem czemu nawet. Bo tutaj zamiast kratki dałem tak jak piszę w tym Javie. <clears throat> Mój błąd, przepraszam. Dobra, kośnik top. Nie otworzył nam strony, bo nikogo nie ma w zmiennej. Czyli if argument is between, czyli set stron to run the tab. Ale przecież jest 0, więc tutaj mogę jeszcze dać stop. Tutaj dać senda. Błąd. Nikt jeszcze nikogo nie zabił. Stop. Reload. Kośnik top. Błąd. Nikt jeszcze nikogo nie zabił. Dobra, poświęcę się już dla dobra skryptu i umrę od pana Jacka, który jeszcze chociażby miał mieczyk, to by było fajnie. Siup. A no tak, Goda włączyłem. Kośnik God. Siup, siup, siup. Kośnik top. Mamy miejsce pierwsze. Jacek, punkty, dwie sztuki. Mam płytę.
Umarłeś?
Umarłem!
Gówno nagrywam.
Okej, co ja miałem tu zrobić? A, dobra. Tylko podejdziemy, zabijemy się jeszcze raz. Przepraszam, szwagier wszedł do pokoju. No i zabijmy go jeszcze raz. Sprawdzimy, czy nie oszukuje. Kośnik top. Mamy dwa punkty. Dobra, wrócimy mieczyk. Podejdziemy Knugim, który jest umarnięty.
I sprawdzimy, czy mnie doda do topki jako drugi, czy jako pierwszy. Ukośnik top. No, mamy 2T, miejsce drugie Knugi. K jest przed J, czy M? Kurczę, zapomniałem alfabetu. Bo ogólnie tak jest, że jak na przykład Jacek ma 2 punkty i Knugi ma 2 punkty, to segreguje według nazwy, tak? Że jeżeli na przykład K jest szybsze od J w alfabecie, to Knugi był pierwszy, a nie Jacek. A zaraz sprawdzimy, bo kurczę, zapomniałem, co jest <laughs> przed czym. A zabiję ci z łapy. Uwaga, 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 jeszcze trochę. A jeszcze mam jedno pytanie. Czy tu nie będzie jakiegoś błędu? Aha, dobra, nie to zrobiłem. Bo myślę nad taką jedną rzeczą, dosyć... Gdzie mój miecz? A, Jacek ma. Bo jeżeli nas zabije zombie, to czy go doda do topki? Ukośnik top. Mamy. No i właśnie mnie to martwi. O, dobra. Szwagier muzę puścił. Tutaj o. Attacker is player. Taka mała głupota, a tak mocno wkurza. SK reload. YouTube. Dobra. Spawnujemy zombiaka. Spawn mob zombie. Chodź, zabij mnie. Siup, siup, siup. Dobra. Teraz topkę. Powinno być tutaj 2 punkty, ale patrzę. Na razie jest dobrze.
Trzeba zabić tego zombiaka, bo wkurza. I chodź tutaj, ja coś zabiję cię. Sprawdzimy, czy dodaję punkty. Jest 4 do 1. Kośnik topkę. No i mamy 3 do 2, czyli skrypt działa. Teraz sprawdzimy, czy jeszcze te będą działały strony. Dodamy sobie komendę fake'ową, command fake kills, trigger, set stats kill, random integer between 0 and 1000. Tylko tutaj jeszcze jakieś przypadkowe te, żeby nie było. No i jeszcze pętla, na przykład 150 times. No i reload pod trójką może być sk reload YouTube set stats kill is not boolean. A, no tak. To random integer between 0 and 100. O. No i sprawdźmy topkę. Mamy 3 sztuki. Fake kills. Topka. Uuu. Przejdź na stronę drugą. Mamy stronę drugą, mamy miejsce 50, 106, 107, 140. O, punkty 0. No tak. <laughs> Mój błąd. No, a nasz entity tutaj się zachował. No to był mój błąd. Przepraszam. No i więc mniej więcej tak to by się prezentowało. Troszkę pomniejszyłem okienko, żebyście lepiej widzieli podczas mojego pisania. No tak oglądałem ten mój odcinek na YouTubie, ostatni. No i tak strasznie ciężko było przeczytać, jak ktoś ma słabszy internet, a nie HD. Więc trochę je zmniejszyłem. No i ty. Także to chyba było na tyle. Ja z tej strony dziękuję za oglądnięcie. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć.